Grzegorz Boratyn, dobry wieczór. Zapraszam na główne wydanie aktualności. Na początek informacje dnia. Na drogach i przed Urzędem Wojewódzkim protestowali dziś rolnicy.
A jak wejdzie Mercosur, to opakowania będą u nas czekały, a towar będzie przychodził niewiadomego pochodzenia.
Budżet Rzeszowa na rok dwa tysiące dwudziesty szósty przegłosowany w atmosferze sporów i ostrych dyskusji.
Nierealistyczna prognoza finansowa jest jak samochód bez świateł.
Ja jestem zadowolony, cieszę się, że zwyciężył zdrowy rozsądek i taka odpowiedzialność za miasto.
Tragiczny wypadek na Warszawskiej w Rzeszowie. Kierowca wjechał w budynek, a na chodniku potrącił dwie osoby.
Trzydziestoczteroletnia kobieta i trzynastoletnia dziewczynka doznały obrażeń ciała i wymagały pomocy medycznej.
W blisko dwustu polskich miastach i mniejszych miejscowościach rolnicy protestowali dzisiaj przeciwko umowie Unii Europejskiej z krajami Mercosur. Na Podkarpaciu, przy rondzie w Gorliczynie i na trasie Zagórz-Ustrzyki Dolne. Manifestację zorganizowano również przed Urzędem Wojewódzkim w Rzeszowie.
W Rzeszowie rolnicy rozwinęli transparenty z hasłami, w których dominowała niezgoda na umowę pomiędzy Unią Europejską a krajami Mercosur oraz sprzeciw wobec nieprawidłowo przygotowanych mechanizmów ochronnych.
Dzisiaj robimy tą manifestację pokojowo, nie robimy tu żadnych burd i tak dalej, ale jeśli nikt nas nie wysłucha, będziemy zmuszeni do przyblokowania tych dróg, tych wiaduktów, tak jak to robi cała Polska. Dzisiaj jeszcze też apeluję, jest to protest solidarny, solidaryzujemy się z całą Polską, z wszystkimi rolnikami, którzy wychodzą dzisiaj na wiadukty, na drogi.
Dziś w regionie utrudnienia na drogach były tylko w dwóch miejscach, w Gorliczynie i na trasie Zagórz-Ustrzyki Dolne. Przed Urzędem Wojewódzkim wybrzmiały obawy związane z tym, że produkty niespełniające norm jakościowych i wyprodukowane tańszymi metodami zaleją europejski rynek.
A jak wejdzie Mercosur, to opakowania będą u nas czekały, a towar będzie przychodził niewiadomego pochodzenia z innych państw i będzie tylko pakowany w nasze opakowania. I nikt tego nie będzie kontrolował. Mamy przykład importu zbóż z Ukrainy.
Przez te kilkanaście lat zostało wycofane masę środków ochrony roślin, które są szkodliwe, niebezpieczne dla zdrowia. U nas nie Zostały wycofane zaprawy, środki owadobójcze, chwastobójcze. Wszystkie te substancje, które zostały u nas wycofane, są stosowane w Brazylii, Argentynie.
Protestujący rolnicy przypominali, że obecnie w Polsce nie można uprawiać żywności modyfikowanej genetycznie. Zwracali też uwagę na rosnące koszty produkcji.
Dzisiaj mamy koszty produkcji z dwudziestego pierwszego wieku, a ceny płodów rolnych sprzed dwudziestu pięciu do trzydziestu lat. Szanowni Państwo, dzisiaj tona pszenicy paszowej sześćset dwadzieścia złotych. Taka sama była cena dwadzieścia pięć lat temu. Proszę sobie pomyśleć, czy społeczeństwo by siedziało w domu, gdyby, y, pierwszego każdego miesiąca dostało wypłatę sprzed dwudziestu pięciu lat tysiąc dwieście złotych?
Manifestację pokojową w Rzeszowie wsparł europoseł Tomasz Buczak z Konfederacji, który zachęcał rolników do aktywizowania się.
Teraz odbywa się ratyfikacja tej umowy, ratyfikacja do prawa unijnego. A my w Unii Europejskiej zajmujemy się osobną umową dotyczącą klauzul ochronnych, tak zwanych safeguardów, i to są dwa różne tematy, dwie różne y, sprawy. Jednocześnie cała umowa ma być ratyfikowana w dwóch częściach, w części głównej i w części e, przejściowej, co jest niezgodne w naszej ocenie z traktatami.
Według rolników obecnie proponowane zapisy umowy z krajami bloku Mercosur są nie do przyjęcia. Manifestujący podkreślają, że zagrażają one stabilności finansowej polskich producentów, ale też bezpieczeństwu żywnościowemu Polski.
Były kontrowersje i spory, jednak radni Rzeszowa przyjęli dziś wieloletnią prognozę finansową na najbliższe lata i uchwalili przyszłoroczny budżet. Prezydent wprowadził autopoprawki do obu dokumentów i uwzględnił wnioski opozycji dotyczące między innymi inwestycji drogowych i poprawy bezpieczeństwa.
To kolejne podejście do tematu, bo na poprzedniej sesji radni nie przyjęli wieloletniej prognozy finansowej, co uniemożliwiało głosowanie nad budżetem. Prezydent wprowadził poprawki do obu dokumentów, ale to nie oznaczało zamknięcia ostrych dyskusji. Radni opozycji wskazywali między innymi na ogromne zadłużenie miasta. Wyliczali, że w perspektywie najbliższych dwóch, trzech lat miasto będzie musiało znaleźć około trzech miliardów złotych, aby spłacić dług z odsetkami. Podkreślali, że uwagi w tej kwestii miała także Regionalna Izba Obrachunkowa.
Cytuję: stwierdza się, że możliwość spłaty długu jest tym samym obarczona bardzo dużym ryzykiem. Koniec cytatu. To Izba Regionalna nam jako Radzie Miasta uświadamia w pewnym sensie to zagrożenie.
Nierealistyczna prognoza finansowa jest jak samochód bez świateł. I jeżdżenie takim samochodem to nie jest wyraz odwagi, tylko głupoty.
Zdaniem radnego Jacka Strojnego w wieloletniej prognozie finansowej nierealistyczne są zakładane nadwyżki finansowe. Mówił, że w najbliższych latach łączna obsługa rat kapitałowych i odsetkowych będzie przekraczała wydatki na inwestycje. Jeśli tak rozumiemy rozwój, to gratuluję rozwojowi Rzeszowa, komentował radny. Wskazywał też na dwadzieścia jeden inwestycji, w przypadku których jest zapis dotyczący ich realizacji, a opis wskazuje, że wykonywana będzie tylko dokumentacja.
Radni klubu Rozwój Rzeszowa odpowiadali, że nowa wersja prognozy finansowej została poprawiona, urealniona, dostosowana do uwag opozycji i obliczona na rozwój miasta.
Poprawki zmniejszyły ryzyko finansowe, uporządkowały harmonogram inwestycji, zwiększyły bezpieczeństwo.
Pan prezydent również w swojej autopoprawce przedstawił postulaty płynące z ust mieszkańców właśnie osiedla Przybyszówka, mieszkańców osiedla Słocina czy Matysówki.
Podczas dyskusji radny Mateusz Szpyrka z PiS odniósł się także do publikacji prezydenta po głosowaniu na poprzedniej sesji, co jak komentował, nie godzi się z piastowaną przez niego funkcją.
Przekaz pana Konrada Fiołka na grafice powiązanej z moją osobą, którą udostępnił na profilu publicznym prezydenta miasta Rzeszowa, jest zmanipulowana i nieprawdziwa. Nie głosowałem przeciw wymienionym inwestycjom.
Ostatecznie uchwała została przyjęta, podobnie jak głosowany następnie budżet na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. W dyskusji radni PiS dziękowali prezydentowi za uwzględnienie poprawek zgłaszanych przez ich klub, w tym sześciu drogowych, dotyczących między innymi przebudowy ulicy Ropczyckiej. sześć milionów złotych dzięki poprawce trafi na inwestycje w bezpieczeństwo, między innymi niwelujące skutki podtopień, ale jednocześnie wskazywali na zadłużenie sięgające miliarda sześciuset milionów złotych. Prezydent i radni klubu Rozwój Rzeszowa mówili o budżecie inwestycyjnym. Radni klubu Razem dla Rzeszowa wskazywali, że ponad czterysta milionów na inwestycje to nawet nie średnia krajowa. Ostatecznie jednak za zagłosowało siedemnastu radnych, sześciu było przeciw.
Ja jestem zadowolony, cieszę się, że zwyciężył zdrowy rozsądek i taka odpowiedzialność za miasto. Coś, co mimo sporów, jakie toczymy w Rzeszowie, w samorządzie przez wiele, można by powiedzieć, lat, to jednak zawsze nas charakteryzowało. Nigdy te spory nie przesłoniły nam odpowiedzialności za miasto.
Przyszłoroczny budżet Rzeszowa to dwa miliardy siedemset milionów złotych. Prezydent podkreśla, że na ważne dla mieszkańców inwestycje przeznaczono czterysta dwadzieścia milionów złotych. Największe to kontynuacja budowy Wisłokostrady, połączenie ulic Warszawskiej i Krakowskiej czy rozbudowa oczyszczalni ścieków. Podczas konferencji po sesji prezydent powiedział też, że usunie ze swojego profilu społecznościowego sporne grafiki dotyczące radnych opozycji.
Radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego jednogłośnie podjęli dziś uchwałę o udzieleniu z budżetu województwa na rok dwa tysiące dwudziesty szósty pomocy finansowej dla powiatu sanockiego. To dotacja celowa w wysokości półtora miliona złotych na organizację kolejowych przewozów pasażerskich. To jest główne wydanie aktualności, a co jeszcze przed nami? Wraca sroga zima. Reaguj na bezdomnych, apelują służby. Rodzi się coraz mniej dzieci, choć Rzeszów to wyjątek.
Rada Powiatu Jasielskiego odwołała dzisiaj starostę Adama Pawlusia. Radni, którzy podpisali się pod wnioskiem, zarzucili mu między innymi brak stabilizacji w wydatkach na oświatę, trudną sytuację finansową szpitala w Jaśle i chaotyczną politykę inwestycyjną powiatu. Za odwołaniem Adama Pawlusia opowiedziało się czternaścioro z dwudziestu trzech radnych. Adam Pawluś był starostą jasielskim od roku dwa tysiące szesnastego. Groźny wypadek w Rzeszowie na ulicy Warszawskiej. Kierowca samochodu osobowego wjechał na chodnik i potrącił dwie osoby, trzynasto- i trzydziestoczterolatkę. Wjechał też w budynek. Był trzeźwy.
Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy wynika, że pięćdziesięciojednoletni kierujący Suzuki na ulicy Warszawskiej nagle z nieustalonych przyczyn zjechał z drogi, uderzył w ścianę budynku, następnie chodnikiem przejechał około pięćdziesięciu metrów. Niestety, jadąc tym chodnikiem, potrącił y, idące nim y, dwie osoby piesze. Następnie uderzył w elewację y, innego budynku. Y, na skutek tego zdarzenia trzydziestoczteroletnia kobieta i trzynastoletnia dziewczynka doznały obrażeń ciała i wymagały pomocy medycznej. Policjanci sprawdzili stan trzeźwości kierującego, był on trzeźwy. Został również sprawdzony pod kątem kierowania pojazdu w stanie po użyciu środków odurzających z wynikiem negatywnym. W tej chwili zbieramy wszystkie informacje, analizujemy dane, będziemy wyjaśniać, w jaki sposób doszło do tego zdarzenia.
Nieoficjalnie wiadomo, że poszkodowane osoby to matka i córka. Trafiły do Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego w Rzeszowie. Ciężej ranna jest trzydziestoczterolatka, ale jej stan jest stabilny. To kolejny groźny wypadek na Podkarpaciu w ostatnich dniach. Służby apelują o ostrożność, zwłaszcza że warunki na drogach są coraz gorsze. Do jutra do dwunastej obowiązuje w południowej części regionu ostrzeżenie pierwszego stopnia z powodu zawiei i zamieci śnieżnych oraz silnego wiatru.
Ponad trzy promile alkoholu miał za to w organizmie czterdziestojednoletni obywatel Ukrainy, który w takim stanie przyjechał na stację paliw w Brzozowie. Świadkowie zadzwonili na policję, a teraz grozi mu kara do trzech lat więzienia.
To policyjne nagranie z zatrzymania pijanego kierowcy. Mężczyzna wpadł na stacji paliw w Brzozowie. Zareagowali świadkowie, którzy zadzwonili na policję.
Za kierownicą siedział czterdziestojednoletni obywatel Ukrainy. Mężczyzna miał w organizmie trzy promile alkoholu. Został przez funkcjonariuszy zatrzymany, umieszczony w policyjnej izbie zatrzymań. Za to przestępstwo grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności.
Jak podkreślają policjanci, każdy pijany kierowca to potencjalny sprawca wypadku drogowego, a nasza reakcja może uratować komuś życie.
Jeżeli widzimy, że kierujący samochodem, który jedzie przed nami, wykonuje niebezpieczne manewry, kiedy ten pojazd zjeżdża do osi jezdni albo na pobocze, Ewidentnie wynika z tego stylu jazdy, że kierujący jest pod wpływem alkoholu. Należy natychmiast zareagować, poinformować o tym policjantów, zadzwonić na numer alarmowy sto dwanaście, informować też, w jakim kierunku ten samochód się porusza.
Tylko podczas ostatniej akcji Trzeźwość policjanci zatrzymali czternastu kierowców jadących na tak zwanym podwójnym gazie. Trzech miało powyżej pół promila alkoholu w organizmie. Podczas świąt funkcjonariusze zatrzymali trzydziestu sześciu kierowców, którzy pili wcześniej alkohol.
Zima, chłód i mróz to wyjątkowo trudny czas dla osób w kryzysie bezdomności. Dziś w nocy w Rzeszowie temperatura odczuwalna wyniosła minus dwanaście stopni. Kolejne noce też będą mroźne. Służby apelują, reagujmy na los potrzebujących.
Pan Zbigniew miał kiedyś pracę, trenował zapasy w Dębicy. Teraz jest w kryzysie bezdomności. Od kilku tygodni z przerwami przebywa w noclegowni Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta w Rzeszowie.
Przede wszystkim człowiek nie musi być na ulicy. To po pierwsze. Po drugie, jest ciepły posiłek, jest przede wszystkim można się wykąpać i tak dalej, co dla ludzi w sytuacji na ulicy jest bardzo dużo.
Oprócz pana Zbigniewa w noclegowni jest dziewiętnaście osób. W święta były dwadzieścia cztery. Miejsc jest siedemnaście, ale nikt nie zostanie bez pomocy. Z kolei w schronisku jest osiemdziesiąt miejsc, a zajętych pięćdziesiąt. Jednym z mieszkańców jest pan Aleksander.
Nie mam się gdzie podziać. Jest to instytucja, która w zasadzie życie mi uratowała.
Bezdomni, którzy nie chcą mieszkać w schronisku lub korzystać z noclegowni, często nocują w prowizorycznych szałasach na terenie ogródków działkowych czy w pustostanach. Minusowa temperatura może być dla nich ogromnym zagrożeniem.
Bardzo ważne jest to, aby widząc taką osobę nie być obojętnym, tylko informować nas o tym. Zawsze dotrzemy, zawsze zweryfikujemy.
Można zadzwonić pod numer sto dwanaście lub do Straży Miejskiej. Pod numerem dziewięć osiem siedem działa też całodobowa infolinia. Wszędzie tam można zgłosić osobę w kryzysie bezdomności. Gdyby nie taka pomoc, szczególnie przy niskich temperaturach,
To byśmy mieli, proszę panią, wzrost zamarzniętych ludzi w kraju. To jest bardzo prosty rachunek.
Na ulicę Rzeszowa już po raz piąty wyjechał autobus z ciepła. Każda potrzebująca osoba może dostać ciepły posiłek. To bezcenna pomoc, szczególnie gdy na zewnątrz panują tak niskie temperatury. To wspólna akcja Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta i Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Codziennie dla potrzebujących przygotowywanych jest ponad siedemdziesiąt litrów zupy. Akcja Autobus Ciepła potrwa do połowy marca.
Stary rok po raz kolejny kończy się spadającą liczbą urodzeń. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Podkarpaciu urodziło się prawie siedem tysięcy dzieci, a w tym roku niespełna sześć tysięcy trzysta. Jednak to na Podkarpaciu urodzi się najwięcej dzieci w kraju, a Rzeszów to prawdziwy wyjątek na mapie Polski.
W szpitalu Pro Familia w Rzeszowie w najlepszym czasie rodziło się nawet sześćdziesięcioro dzieci dziennie. Teraz od wczoraj zaledwie szóstka. Choć oczywiście są okresy, kiedy porodów jest zdecydowanie więcej i tak malejącą tendencję wyraźnie widać.
No niestety to jest dramatyczny spadek. W przeciągu ostatnich czterech lat to jest blisko pięćdziesiąt procent, bo w okresie pandemii, chociaż rzeczywiście to było, wynikało z tego, że nasz oddział był jako jedyny cały czas czynny, było blisko pięć tysięcy porodów. Natomiast w tym roku niestety będziemy mieć około dwa tysiące sześćset.
A to i tak dużo, bo są szpitale, gdzie rok zamknie się zdecydowanie gorszym wynikiem.
Z urodzeniami jest bardzo źle. Oczywiście tendencja jest zupełnie klarowna. Porodów jest coraz mniej, chociaż Rzeszów jest jedynym z większych miast w Polsce, w którym jest nieznacznie dodatni przyrost naturalny.
W żadnym z innych miast wojewódzkich nie ma dodatniego przyrostu naturalnego. Jest ujemny. Dodam, że przez ostatnie lata, nawet jeszcze patrząc przed tą sytuacją, gdy urodzeń było znacznie mniej, zawsze Warszawa miała najwyższy przyrost naturalny, a na drugim miejscu był Rzeszów. Teraz się sytuacja nieco odwróciła.
W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego w stolicy Podkarpacia było ponad dziesięć tysięcy urodzeń rocznie, z czego około dwa i pół tysiąca dotyczących mieszkanek Rzeszowa. W tym roku odpowiednio sześć i pół i około półtora tysiąca, więc mniej, ale na tle kraju i tak sporo. Zosia urodziła się zaledwie kilka dni temu. To pierwsze dziecko jej szczęśliwej mamy.
Bardzo takie zaplanowane i, i świadome. I cieszymy się, oczywiście się boimy troszkę i jesteśmy przerażeni, ale przede wszystkim się cieszymy też. I także
Są plany na kolejne?
yy, nie, <laughs> na razie nie.
Sytuacja na Podkarpaciu jest zróżnicowana. Pod względem liczby urodzeń w czołówce powiatów są między innymi Rzeszowski, Ropczycko-Sędziszowski i Kolbuszowski, a na przeciwległym końcu Leski i Bieszczadzki. Jedno jest pewne, przyszli rodzice coraz częściej dokładnie planują powiększenie rodziny.
Ten trend się utrzymuje już od dłuższego czasu. Pacjentki przychodzą do nas coraz częściej po antykoncepcję. To jest zauważalne w porównaniu z tym, co było jeszcze kilka lat temu, więc zabezpieczają się przed ciążą. Coraz częściej pary decydują się jedynie na jedno dziecko.
A te, które rodzą trójkę czy czwórkę, to rzadkość. Stąd między innymi problemy z funkcjonowaniem oddziałów położniczych w szpitalach powiatowych.
I ma to swoje dwojakie źródło. Pierwsze to liczba, niska liczba urodzeń, a drugie to takie, że po prostu nie ma personelu medycznego, który no, w powiatowych szpitalach chce pracować.
Efekt to decyzja o zamknięciu od nowego roku kolejnej porodówki, tym razem w Leżajsku. Z danych N F Z-u wynika też, że wciąż zamknięty będzie oddział położniczy w Lesku.
W Manasterzu w powiecie przeworskim powstały mieszkania wspomagane, przeznaczone dla osób z niepełnosprawnościami. Wkrótce zamieszkają w nich pierwsi lokatorzy. Budowa kosztowała ponad milion dwieście tysięcy złotych.
Wkrótce cztery osoby z niepełnosprawnościami zamieszkają w nowych mieszkaniach wspomaganych w Manasterzu w gminie Jawornik Polski.
Budynek ten był w stanie opłakanym. Kiedy objąłem urząd burmistrza, podjąłem decyzję, że należy go wyremontować, doprowadzić do warunków, które będą mogły dla osób z niepełnosprawnością być odpowiednie, aby tutaj mieszkać, przebywać i dobrze się czuć.
Na Podkarpaciu w tym roku buduje się dziewiętnaście takich mieszkań. Łącznie zamieszka w nich ponad czterdzieści osób.
Są to mieszkania przeznaczone dla osób z niepełnosprawnościami, zarówno psychicznymi, jak i fizycznymi, oraz osób wymagających takiego wsparcia w chwili obecnej, czyli takiego wsparcia tymczasowego, żeby przystosować się do zamieszkania w, w środowisku takim lokalnym, usamodzielnić się.
Żeby to było możliwe, ten zaniedbany budynek przeszedł generalny remont. Wymieniono okna, dach i elewację. We wnętrzu powstały cztery mieszkania z pełną infrastrukturą.
Łazienki dostosowane do osób niepełnosprawnych, łazik tutaj taki, schodołaz tak zwany, platforma, kuchnia z pełnym wyposażeniem, lodówka, kuchnia, zmywarka.
Budowa mieszkań wspomaganych w Manasterzu kosztowała ponad milion dwieście tysięcy złotych. Większość środków gmina pozyskała z rządowego programu Za życiem.
My zachęcamy do oglądania telewizji Rzeszów, a do czego zachęcają reporterzy T V P Info?
Zapraszamy Państwa do T V P Info. Dziś między innymi o zimowym Armagedonie. I M G W wydaje alerty dla niemal połowy kraju, a to przed mrozem, zamieciami i silnym wiatrem na Bałtyku. Będzie sztorm. Będziemy mówić też o tym, że nie o związkach partnerskich, a o statusie osoby najbliższej. Dziś premier będzie rozmawiał z ministrami. No i też będzie o wielkim odliczaniu. Jutro noc sylwestrowa. Oczywiście Sylwester z dwójką i ze Stingiem. Do zobaczenia.
Prognoza pogody już za chwilę. Miłego, spokojnego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.